Dzień dobry. Witam na 5-minutówce poświęconej drzewom wzmacnianym i interakcjom. Tak naprawdę strojeniu drzew wzmacnianych tak, żeby można było uwzględnić interakcje zmiennych. Drzewa wzmacniane to jest jedna z najskuteczniejszych metod uczenia maszynowego dla takich danych ustrukturyzowanych. W tym wypadku model to jest sekwencja prostych drzew uczonych tak, aby każde następne poprawiało błędy dotychczasowego modelu. I tutaj jednym z kluczowych ustawień jest wielkość tego drzewa składowego, dlatego że takie najprostsze drzewo z jednym podziałem nie jest w stanie wychwycić interakcji. No i są też pewne argumenty, które sugerują, że jeśli tej interakcji bardzo silnej nie ma, to właśnie takie najprostsze drzewo będzie na przykład miało najmniejsze przeuczenie. Zobaczmy, jak to wygląda na takim skrajnym przykładzie. Skrajnym w tym sensie, że mamy bardzo silną, ekstremalną interakcję między zmiennymi. Tutaj mamy taki obraz, który pokazuje nam, jak to wygląda po lewej stronie. Widzimy tutaj taką właśnie klasyfikację, takie zadanie klasyfikacyjne. Mamy dwie zmienne, dwie klasy i one są rozdzielone w ten sposób, że są w takim jakby układzie tak zwanego XOR-a, tak? Czyli są w takich jakby dwóch klatkach od siebie odseparowane i ta reguła jest łatwa do znalezienia, tak na oko można to po prostu podzielić takim cięciem. Natomiast jeżeli sobie weźmiemy drzewo, które będzie miało tylko jeden podział, to ono nie jest w stanie odtworzyć takiej reguły klasyfikacyjnej, bo bierze pod uwagę poszczególne zmienne, a nie pary. No i teraz sekwencja bardzo wielu takich drzew też sobie oczywiście z tym <laughs> nie poradzi. No zobaczmy, jak to wygląda na takim przykładzie już obliczeniowym. Tu mamy w statystyce otworzony zbiór danych, w którym mamy właśnie taką bardzo silną interakcję. Mamy dwa predyktory i zmienną klasa, która będzie naszą zmienną zależną. Uruchamiamy drzewa wzmacniane, klikamy tutaj ten przycisk z błyskawicą, wybieramy zadanie klasyfikacyjne, klikamy tu OK, wybieramy zmienne. Nasza zmienna zależna to będzie zmienna klasa, predyktor ilościowy to będzie x, y. Klikamy OK i uruchamiamy model przy ustawieniach domyślnych. Te ustawienia domyślne są takie, że między innymi maksymalna wielkość drzewa to są 3 węzły, a więc mamy tylko jeden podział. No to dobrze, uruchamiamy to i teraz widzimy proces uczenia. Zobaczmy sobie jeszcze, jak to wygląda. Ta czerwona linia tutaj to jest błąd w próbie testowej, czyli to, co jest kluczowe do oceny modelu, a niebieska błąd w próbie uczącej. No i tu widać, że to uczenie po prostu zawiodło. Dlatego, że mamy w zasadzie od samego początku mamy silny wzrost błędu dla próby testowej. No widać, że ten model po prostu, krótko mówiąc, nie złapał tej zależności. O, tu jest zależność przyczynowa bez żadnego szumu. No to zobaczmy, co się stanie, jak umożliwimy tym poszczególnym drzewom składowym wyłapanie tej interakcji, czyli wracamy do drzew wzmacnianych, tutaj klikamy w lewym dolnym rogu, tu klikamy anuluj i na karcie więcej możemy między innymi włączyć właśnie możliwość uwzględnienia tych takich wielokrotnych, wielowymiarowych podziałów. No i tutaj zmieniamy maksymalną liczbę węzłów w drzewie, czy wielkość drzewa na 7. No i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądało to uczenie. Klikamy OK, no i zobaczmy sobie jeszcze raz na podsumowaniu tego procesu uczenia, jak to wygląda. No widzimy, że bardzo nam ładnie spada ten błąd w próbie testowej. No, są tu oczywiście pewne wahania, no to zawsze tak jest, ale gdybyśmy mieli dostatecznie dużo danych, bardzo, bardzo ich dużo, to z tym błędem w próbie testowej moglibyśmy prawdopodobnie zejść do zera. Tutaj oczywiście to się zatrzymuje ze względu na taki błąd, po prostu błąd próby, tak to nazwijmy. To był oczywiście taki skrajny przykład, znaczy raczej w rzeczywistości aż tak skrajnie silną interakcją się nie spotkamy, natomiast no, zauważalna i ważna interakcja często występuje w rzeczywistych danych i dlatego warto jest sprawdzać model z większymi drzewami składowymi niż tylko tą domyślne ustawienie 3. Jeśli byście Państwo chcieli pogłębić swoją wiedzę z uczenia maszynowego czy z data mining, to zapraszam na nasze szkolenia w Statistica Data Mining kurs podstawowy, Data Mining metody predykcyjne, w środowisku Python, uczenie maszynowe w Python, szybki start. Ja dziękuję Państwu już za uwagę. Zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia na kolejnej 5-minutówce.